Iwona Świetlik, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Bez Asekuracji. Moim i Państwa gościem jest dziś kobieta, która jako najmłodsza Polka, bo w wieku 26 lat weszła na najwyższą górę świata, Mount Everest. Obok mnie siedzi Magda Gorzkowska. Witam Cię, Magdo.
Witam serdecznie.
Zaczynałaś swoją przygodę ze sportem w lekkoatletyce. Powiedz, jak wyglądała Twoja droga w Himalaje?
Przede wszystkim pierwsze 12 lat tak naprawdę to było nie 12 lat życia, tylko od 13 roku życia 12 lat. To było poświęcenie wszystkiego na rozwój w lekkiej atletyce. Biegałam 400 metrów i w sztafecie 4 razy 400 metrów. I tak naprawdę tutaj krok po kroku, rok po roku udawało się coraz większe osiągnięcia zdobywać przez bycie na Igrzyskach Olimpijskich, później medale Mistrzostw Świata i Europy. Ale w pewnym momencie gdzieś poczułam, że ten sport już mnie tak nie rozwija jak kiedyś, bo mimo wszystko jest to monotonny trening wykonywany codziennie przez wiele lat w taki sam sposób. A ja gdzieś tam mam takie ciągotki, żeby robić nowe rzeczy, próbować sił w różnych takich rzeczach, które są dla mnie trudne i muszę się wszystkiego uczyć od nowa, dlatego postanowiłam się z tym bieganiem <laughs> pożegnać. I pojawiły się takie marzenia dosyć spontanicznie o górach wysokich. Najpierw spróbowałam tych gór na własnej skórze, zdobywając Mont Blanc, a później wiedziałam już, że chcę iść na jakiś ośmiotysięcznik, nie wiedząc jeszcze na który, ale wiedziałam, że chcę przeżyć na własnej skórze takie zdobywanie ośmiotysięczników.
Co było dla Ciebie największym wyzwaniem na Everestie?
Wszystko tak naprawdę, ale największym wyzwaniem było zorganizowanie pieniędzy, bo mając 20 kilka lat nie miałam za wiele na koncie, a takie wyzwanie jest to koszt około 140-150 tysięcy złotych. Także duże sumy, ale no ogromne właśnie takie skoncentrowanie na tym celu, szukanie tych rozwiązań przez wiele miesięcy na różne sposoby. Ostatecznie też takie decyzje już bardzo ryzykowne, pojechanie tam z wielkim tak naprawdę kredytem. Wszystko dla swojego marzenia, więc no to było najtrudniejsze, ta organizacja tej całej wyprawy, nie wiedząc na początku w ogóle nic o tym, jak się za takie wyprawy brać. Potem oczywiście na miejscu trudności z wysokością, bo to była pierwsza tak wysoka góra dla mnie, zetknięcie się z tym wszystkim na własnej skórze, z pokonywaniem szczelin i tak dalej. Także kombo różnych trudności.
Czy rzeczywiście jest tak, jak wielu himalaistów wspomina, że jeżeli tylko jest kondycja i warunki finansowe, to każdy może wejść na Everest i nie jest to trudna technicznie góra?
Tak, to jest prawda. Everest jest bardzo, można powiedzieć, komercyjną górą, czyli jest to góra przygotowana, wyporęczowana przez szerpów, więc teoretycznie żadnych umiejętności technicznych nie trzeba mieć. Wystarczy iść, mieć, tak jak powiedziałaś, dobrą kondycję fizyczną, więc to ciało gdzieś tam musi być przygotowane do takich wysiłków. No, jakieś tam osoby gdzieś tam powiedzmy otyłe czy kompletnie nieobyte z wysiłkiem, no nie polecam im się brać za Everest.
No to wiadomo, że to wyjątki.
<laughs> Tak, ale osoby gdzieś tam wysportowane, które po prostu marzą o tym i mają tą determinację w sobie, jak najbardziej nie widzę tutaj przeciwwskazań.
Granice swojej wytrzymałości sprawdziłaś na innym szczycie, w Ameryce Południowej. Weszłaś tam na Aconcaguę. Powiedz, jak to tam wyglądało, jakie były warunki, jak wspominasz tę wyprawę?
Testuję ciągle te granice i tam właśnie pod kątem najniższych temperatur pobiłam wtedy swoje rekordy, bo było ponad minus 44 stopnie. Ja gdzieś tam atak szczytowy kontynuowałam sama, bo mój partner w ogóle się wycofał. Warunki były bardzo trudne i musiałam sobie zadać pytanie, czy po prostu wytrzymam paręnaście godzin bez czucia w palcach, u rąk, u nóg i po prostu stwierdziłam, że wytrzymam, mimo iż było to bardzo ciężkie, było to ryzykowne, to ja taką próbę podjęłam. Także no, dzięki temu, że gdzieś tam się na te własne granice możliwości rzuciłam, to je poznałam. Więc wtedy to była taka duża lekcja i też dużo wniosków wyciągnęłam z takich ekstremalnych warunków.
Czyli ta determinacja odgrywa tutaj bardzo dużą rolę. To, co mamy w głowie, nasze nastawienie, oprócz oczywiście tych warunków fizycznych, które powinniśmy mieć, to jest jednak duży plus, jeśli ktoś po prostu bardzo chce i ma silną psychikę.
No myślę, że to jest w ogóle podstawa <laughs> jakiegokolwiek gdzieś tam sukcesu, nie tylko w sporcie, ale w innych dziedzinach tak samo, ale też w górach ważna jest znajomość samego siebie, no bo ja idąc tam i podejmując tak duże ryzyko, ja wiem, że jestem za siebie pewna i że niezależnie co się tam wydarzy złego czy dobrego, to ja wyjdę z tego po prostu cała. Ale musiałam mieć takich lekcji bardzo wiele wcześniej i doprowadzić ten swój organizm już do takich do skrajnego wyczerpania i do tego szczytu, można powiedzieć, swoich możliwości, żeby poznać siebie i wiedzieć, że wiele, wiele jestem w stanie znieść. No bo gdybym nie poznała siebie wcześniej, nie rzucałabym się też na tak trudne wyzwania.
Trzeba wiedzieć, gdzie jest ta granica której nie można przekroczyć.
No trzeba wiedzieć, ale trzeba wcześniej właśnie te doświadczenie gdzieś zdobyć, a nie od razu iść na tą najwyższą górę świata.
Czyli na przykład gdzie? Co polecasz dla początkujących, chcących wybrać się w Himalaje? Alpy?
To wcale bym też nie powiedziała, że musi być jakaś taka zasada, że trzeba przejść tą drogę przez Tatry, Alpy i w Himalaje, tylko trzeba ten swój organizm poznać. Nawet i w Tatrach zimą można doznać tak ekstremalnych sytuacji i nawet i w Beskidach zimą można mieć ekstremalnie ciężkie sytuacje, także po prostu czasem trzeba się specjalnie wrzucić, może być na głęboką wodę i przykładowo gdzieś tam iść w trudnych warunkach, żeby poznać swoje zachowanie i to, jak my na to wszystko zareagujemy. I wtedy nie będziemy się już bali za samego siebie reakcje w dużo trudniejszych warunkach. Także trzeba się po prostu poznać.
Kilka miesięcy temu byłaś na Denali. Opowiedz o tej wyprawie.
No przede wszystkim Denali dosyć ciężka góra pod względem takim logistycznym, ponieważ tam każdy musi wszystkie swoje bagaże i ekwipunek ciągnąć na saniach, czyli około gdzieś tam 50 kg w sumie rzeczy musimy cały czas sami przenosić, także duże takie obciążenie fizyczne. Mimo iż wspinaczkowo gdzieś tam i technicznie nie jest to trudna góra, to naprawdę tak fizycznie naprawdę, naprawdę poważne wyzwanie i też Denali jest drugim miejscem na świecie pod kątem najniższej zmierzonej temperatury, także naprawdę jest tam taka zmienna pogoda, nieprzewidywalna dosyć i trzeba się przygotować jak na ośmiotysięcznik, jeśli chodzi o temperatury. Także ja tego nie lekceważyłam. Mieliśmy dosyć dużo szczęścia, jeśli chodzi o pogodę, ale też no, byłam gotowa na dużo gorsze warunki.
Jesteś też dietetyczką, więc pytam o żywienie w górach. Na co należy zwrócić uwagę? Co należy jeść na dole w bazie, a jak należy odżywiać się wyżej w obozach?
No to powiem tak, nawet nie zależy, czy to są Himalaje, czy niższe góry, to bardzo ważne jest w ogóle jedzenie w trakcie wysiłku, nie doprowadzanie do takiej sytuacji, że wiele godzin nic nie jemy. Bo to jest tak naprawdę najgorsze, nie dajemy organizmowi energii, a on wtedy ma to zużycie przeogromne. Im większa wysokość, tym tak naprawdę organizmowi jest trudniej funkcjonować i jest to ważniejsze, nasze nawodnienie i nasz poziom energii. Także wybieramy takie źródła właśnie węglowodanów prostych, jak na przykład jakieś żele energetyczne, żelki, galaretki, czy generalnie jakieś słodycze, które nam nie zamarzną, żeby po prostu tą energię szybko doprowadzać do naszego krwiobiegu. Natomiast wiadomo, już w obozach, kiedy mamy czas coś ugotować, no to takie dania liofilizowane, już musimy zwrócić uwagę, żeby było tam troszkę białka, żeby się zregenerować i odbudować. Także no, jest to ważne też, żeby ten organizm czasami wbrew nawet <laughs> jego woli tą energię dostarczyć, bo często tracimy apetyt, a zapotrzebowanie mamy przeogromne, także trzeba być mądrzejszym czasem niż nasze ciało i mimo wszystko tą energię dostarczyć.
Prowadzisz też spotkania z dziećmi, z dorosłymi. Jak one wyglądają? Jak oni reagują na to, co mówisz? Mają podobne plany, marzenia, pytają, doradzają się?
Zawsze na takich prelekcjach znajdzie się grupa osób takich bardzo zainteresowanych, także to mi się najbardziej podoba, że mogę kogoś zainspirować. Ze strony dzieciaków padają po prostu setki pytań czasami. Są one bardzo zainteresowane. Ja też staram się pokazać po prostu jak najlepiej ten świat gór wysokich, jak najciekawiej po prostu opowiedzieć, pokazać filmiki, jak tam wygląda, jak tam jest, no bo mało kto z nas tam po prostu pójdzie, trzeba naprawdę dużo warunków tutaj spełnić, a ja się tym chcę podzielić, pokazać, jak tam jest, żeby ludzie w ogóle zobaczyli, z czym się je te góry wysokie.
No, o co dzieciaki pytają na przykład?
<laughs> Dzieciaki pytają, jak smakują chmury. <laughs>
I co odpowiadasz?
Że jak wata cukrowa.
Wow.
No, dużo, dużo jest właśnie pytań, jak to jest gdzieś tam chodzić na takich wysokościach, gdzie latają samoloty, jak się tam sika. <laughs> To jest takie pytanie popularne bardzo. No myślę, że i różne grupy mają różne pytania.
Planujesz kolejne wyprawy? Chcesz wejść na wszystkie szczyty ośmiotysięczne?
Tak naprawdę gdzieś tam takie marzenie jest, ale no sytuacja gdzieś tam na świecie się tak zmienia, że ja też się do niej muszę dostosowywać, bo tutaj COVID nam bardzo pokrzyżował plany, wyprawy zostały poodwoływane, gdzieś tam nawet pandemia dotknęła bazy pod ośmiotysięcznikami, także wydawać by się mogło, że tam nie dojdzie koronawirus, a jednak tam są takie warunki sanitarne, że jeszcze łatwiej go tam rozprzestrzenić, także no nie mamy ostatnio najlepszych czasów na tego typu wyprawy i nie jestem w stanie takiego precyzyjnego planu mojego gdzieś tam podać, bo ostatnio więcej wypraw odwołałam niż zrealizowałam przez sytuację gdzieś tam też na świecie z wojną i tak dalej, więc marzenia są, ale musi sprzyjać wiele warunków, żeby to doszło do skutku, także zobaczymy tak naprawdę, jak to się wszystko ułoży.
Mhm. No jednak. W takim razie życzę Ci powodzenia i abyś zrealizowała wszystkie swoje górskie marzenia i aby były warunki ku temu. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo i dziękuję Państwu za uwagę.
Państwa i moim gościem była Magda Gorzkowska. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Bez Asekuracji.